Mimo że świeża linia smartwatchy od Samsunga zostanie zaprezentowana dopiero za kilka tygodni, to już wyciekła oficjalna specyfikacja podstawowego modelu Galaxy Watch 7 oraz modelu Ultra. I jak okazuje się, model Ultra nie będzie miał w nazwie numeru serii Watch 7, jak ma to podstawowy model, a nazywać będzie się po prostu Galaxy Watch Ultra i nazwa ta została potwierdzona przez tajski organ regulacyjny. Co może oznaczać, że będzie to osobna linia Galaxy Watch. A to jasno wskazuje, że Samsung zamierza konkurować z Apple Watch Ultra o miano najlepszego zegarka na rynku. Ale może mieć problem z przekonaniem przyszłych klientów do designu tego zegarka, który jest dość odważnym projektem. Bo według renderów, które wyszły jakiś czas temu, Samsung zamierza wypuścić swój model Ultra w hybrydowej konstrukcji, łącząc ze sobą kwadratową kopertę i mechaniczny pierścień. I może to okazać się prawdą, ponieważ zostało udostępnione zdjęcie z grafiką promocyjną, która co prawda została zamaskowana, ale można na niej dostrzec kształt Galaxy Watch Ultra przypominający ten z renderów. Ze specyfikacji dowiadujemy się, że model Ultra będzie tylko w jednym rozmiarze 47 mm. Ma być dostępny w kolorze szarego tytanu oraz w dwóch jaśniejszych odcieniach. Natomiast jeśli chodzi o podstawowy model Galaxy Watch 7, to ma wystąpić w dwóch znanych nam rozmiarach 40 oraz 44 mm i mamy mieć do wyboru dwa kolory, zielony i prawdopodobnie kremowy. Ekran obu zegarków ma pokrywać szafirowe szkło, lecz Galaxy Watch Ultra ma mieć mocniejszą obudowę wykonaną z tytanu, podczas gdy Watch 7 ma mieć obudowę aluminiową. Niestety informacja, którą Wam wcześniej przekazałem o pojemności baterii wynoszącej 578 mAh dla modelu Ultra jest błędna, bo okazuje się, że będzie miał większą baterię o pojemności 590 mAh, czyli będzie mieć taką samą pojemność baterii jak w Galaxy Watch 5 Pro, natomiast Galaxy Watch 7 będzie mieć 300 mAh dla wersji 40 mm oraz 425 mAh dla większej wersji 44 mm. Oba zegarki posiadają stopień ochrony IP68 w zakresie odporności na kurz i wodę oraz certyfikat wojskowy, więc powinny wytrzymać ekstremalne temperatury, wstrząsy, wibracje czy wilgoć. Jeśli chodzi o wodoszczelność, to Galaxy Watch 7 ma mieć wytrzymałość 5 atmosfer, a model Ultra ma mieć wytrzymałość 10 atmosfer. Dużym ulepszeniem dla obu zegarków jest podwojona pamięć masowa wynosząca 32 GB, co pozwoli na pobranie znacznie więcej aplikacji oraz utworów muzycznych do treningu. A sercem obu modeli będzie nowy pięciordzeniowy procesor Exynos W1000 wykonany w procesie produkcyjnym 3 nanometrów i mają działać na systemie Wear OS 5 z nakładką One UI 6 Watch.
Jeśli chodzi o wyświetlacz, to Galaxy Watch Ultra może pochwalić się szczytową jasnością sięgającą aż 3000 nitów, co oznacza, że tarcza zegarka będzie wyraźnie widoczna w każdych warunkach oświetleniowych, podczas gdy szczytowa jasność w Galaxy Watch 7 będzie sięgać 2000 nitów. Kolejnym ulepszeniem będzie znacznie dokładniejsze rejestrowanie lokalizacji, ponieważ oba smartwatche będą wyposażone w dwuczęstotliwościowy moduł GPS, a to zapewni większą dokładność rejestrowania trasy podczas treningów na świeżym powietrzu. Specyfikacja zdradza również, że w Galaxy Watch Ultra obecny będzie dodatkowy przycisk szybkiego uruchamiania i ma być on zamieszczony pośrodku pomiędzy dwoma przyciskami. I ostatnią rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że Galaxy Watch Ultra będzie dostępny tylko w wersji Bluetooth z LTE, co może znacznie wpłynąć na jego cenę. Oczywiście pozostaje nam tylko poczekać do 10 lipca na oficjalną prezentację, która to wszystko potwierdzi. Ok, tyle ode mnie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy czekacie na nowe Galaxy Watche. Oczywiście łapki w górę oraz subskrypcje mile widziane i do zobaczenia w następnym materiale. Mówił Bartosz. Cześć!